Przedstawię się. Nazywam się Beata Sekuła, jestem refleksologiem i terapeutą twarzy i szkolę od lat terapeutów w zakresie refleksologii twarzy, stóp, rąk, jelita grubego, uszu. No i chciałabym też Państwu zwrócić uwagę na tę fantastyczną strukturę, która się teraz pojawiła na slajdzie. To jest nerw błędny, nervus vagus, najdłuższy nerw czaszkowy, który sięga od mózgu aż do szyjki macicy. Ostatnie badania osteopatyczne mówią o tym, że jest to nerw, który gdzieś tam jego gałęzie zaopatrują nawet szyjkę macicy. Otóż ten nerw błędny w naszym organizmie odpowiedzialny jest za coś takiego jak stan relaksacji i trawienia. To jest jeden z tych stanów neuronalnych, w którym my przebywamy najrzadziej, najkrócej, a powinniśmy najdłużej. Stany neuronalne, w których najczęściej przebywamy, to jest stan walki i ucieczki, no ewentualnie stan zamrożenia, jeżeli jesteście po jakimś ciężkim przeżyciu, szoku, po udarze mózgu na przykład. Ale najczęściej jest to dla nas walka i ucieczka. I ten nerw błędny, odpowiadający za ten stan relaksacji i trawienia, on nam tonizuje układ nerwowy. Za tonizacją układu nerwowego idzie tonizacja reszty struktur ciała, tonizacja mięśni, narządów wewnętrznych, polepszają się przepływy krwi i innych płynów fizjologicznych, polepsza się metabolizm, detoksykacja, oczyszczanie. Jeżeli nerw błędny jest zrównoważony, to bardzo szybko dochodzimy do równowagi. To krew, która zwykle przebywa w trakcie walki i ucieczki dnia codziennego na obwodach, w kończynach, ona wraca do narządów wewnętrznych. Więc my na powrót równoważymy się właśnie dzięki równowadze nerwu błędnego. Równowaga dzięki równowadze. Do nerwu błędnego mamy dostęp poprzez głowę i twarz. Jak stymulujemy nerw twarzowy i trójdzielny i oddziałujemy w specyficzny sposób na twarz, a czasem nawet nie w specyficzny, to też jesteśmy w stanie zrównoważyć nerw błędny. To jest swoisty fenomen. Nie każda terapia ma dostęp taki do zasobów nerwu błędnego.
Witajcie, nazywam się Beata Sekuła, prowadzę Szkołę Multiterapii, gdzie realizuję kursy różnych form refleksologii i różnych form terapii twarzy.
Dziś z okazji zbliżających się świąt przygotowałam specjalną świąteczną ofertę. A teraz, drodzy Państwo, żeby nie przedłużać, życzę wspaniałych świąt, dużo serdeczności w tym szczególnym czasie. No i cóż, zapraszam do siebie na platformę, bo może też sprawicie komuś radość, kupując taki kurs. Pozdrawiam.